Farma, Slub i wesele w programie Ania para mloda. Farma to reality show, w którym przyzwyczajeni do wygód i uroków wielkomiejskiego życia uczestnicy beda musieli przetrwać w warunkach, jakich do tej pory nie znali. Wczesne wstawanie, opieka i obrzadzanie zwierzat, pracę w polu, posilki z tego, co uda się im wyhodowac. A spokojny sen tylko wtedy, gdy obowiązki na to pozwola. Do tego pojedynki o przetrwanie. A także zadania, które beda wymagały od nich trudnych decyzji, nie zawsze w zgodzie z ich charakterem. Kiedy do jednego domu trafiają młode i atrakcyjne osoby, to niewykluczone jest narodziny uczuć między nimi. W pierwszej edycji programu widzowie byli świadkami tego, jak flirtowali ze sobą Kinga Kaźmierczak i Kuba Wojna-Wojnowski. W drugiej edycji uczuciowo jest bardzo burzliwie. Tworza się rozmaite sojusze, a uczestnicy poświęcają plotkowaniu wyjątkowo dużo czasu. Również tworzące się relacje przeżywają wzloty i upadki, a potem... Dobre pytanie. Gabriel Dada i Anna Malsa od samego początku zwrócili na siebie uwagę. Polaczyli ich rozmowy. Wspólne spacery, przytulanie. To wszystko sprawiło, że Ania przy okazji pierwszych nominacji liczyła, że nowo poznany chłopak odda jej immunitet i uchroni przed możliwym odpadnięciem. Tak się jednak nie stało, co wywołało jej złość, a ich relacja stanęła pod znakiem zapytania. W kolejnych dniach ta dwójka uczestników ponownie się do siebie zbliżyła. W 14 odcinku drugiej edycji po ciężkim dniu Gabriel zaskoczył wszystkich, jest jedna osoba, która od samego początku mnie zachwyciła, zaczął wieczorna przemowę, po czym padł na kolana i oświadczył się Ani, czy chcesz być moja oficjalna. Farmerka zapytał, wywołując zdziwienie u pozostałych uczestniczek i uczestników. Ania postrzegana jest jako wyrachowana zawodniczka, która wodzi Gabrysia za nos. Skoro doszło do zaręczyn, to przyszedł czas także i na ślub. Podzagiwany przez Adama Nowaka Gabriel postanowił, że doprowadzi do ślubu i wesela. Jednak nie takiej reakcji panny młodej się spodziewał. Wyraźnie było widać, że Ania nie wykazywała entuzjazmu, a złożenie przysięgi przyszło jej z ogromnym trudem i dopiero po ponagleniach innych. Jej zachowanie na pewno spowoduje lawinę komentarzy fanów śledzących show. Czy Gabrysiowi da to do myślenia? Oto, jak wyglądała ceremonia. Wszystko o programie Farma Newsy, wideo i dodatkowe materiały. Wszystkie odcinki reality show Farma dostępne są w każdej chwili w Polsat Go. W serwisie także odcinki specjalnego programu Farma Fire zawierającego nieemitowane na antenie materiały.